Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii bez nazwy. W dzisiejszym odcinku będziemy mówili bardzo krótko, ale jednocześnie myślę ciekawie o konsolach zarówno Sony, jak i Microsoftu. Na początek szybka piłka. Japońska strona Gamersgate ujawniła rzekome informacje dotyczące nie tylko premiery, ale także ceny i wersji PlayStation pięć, które pojawią się na rynku japońskim czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. W mojej opinii jest to absolutny fake, bo kłóci się z wszystkim, co Sony do tej pory mówiło pod względem oficjalnych wywiadów, nie przecieków. Więc mamy mieć tutaj to, co widzicie, to jest ta strona, która udostępniła właśnie te przecieki. Mamy mieć do czynienia z dwoma konsolami. Jedna ma być tańsza, kosztować około dwa i pół tysiąca, druga ma być droższa, ma kosztować cztery tysiące. W tańszej będzie jednoterabajtowy dysk S S D oraz brak wsparcia dla ray tracingu. Natomiast w przypadku droższej będziemy mieli cztery terabajty S S D i wsparcie, pełne wsparcie dla ray tracingu. I to jest pierwsza informacja, która sprawia, że według mnie to jest absolutny fake. Po pierwsze, Sony w wywiadach, w oficjalnych wywiadach, nie w przeciekach, twierdziło, że tworzy konsolę, która będzie atrakcyjna cenowo dla graczy, czyli będzie to koszt, do którego są przyzwyczajeni. I druga sprawa, Sony chce, żeby gracze z PlayStation cztery jak najszybciej przesiedli się czy przesiadli się, zmienili platformę z PlayStation cztery na PlayStation pięć. I nie zrobią tego, wydając konsolę za cztery tysiące i za dwa i pół tysiąca. Zwłaszcza jeżeli to dwa i pół tysiąca to będzie ta gorsza wersja. Więc, y, to jest jedna rzecz. Drugą jest oczywiście grafika, która mogła być stworzona przez samą stronę, która mam nadzieję dostała masę klików i zyskała na rzetelności, bawiąc się w tego typu rzeczy. Jest pad, który stoi przy konsoli. Absolutnie każdy redaktor strony, która, y, zrobiła z tej wody pianę, powinien rozpoznać, że na tej grafice jest kontroler Nacon Revolution Pro Unlimited, czyli tak naprawdę Nacon trójka. Więc albo mam w domu PlayStation pięć, albo cała ta grafika to jest jeden wielki fake. Sami podejmijcie swoje <laughs> zdanie, wy-, wyraźcie je najlepiej w komentarzach, jestem ciekaw. Wybaczcie też, że troszkę się plątam, ale jestem absolutnie zmęczony po dzisiejszej pracy. Więc, y, to jest jedna rzecz. Według mnie nawet jeżeli Sony wyda dwie konsole, co jest coraz bardziej prawdopodobne w mojej opinii ze względu na działania Microsoftu, to nie będą one różniły się w tym sensie, że będziemy mieli obsługę lub brak obsługi ray tracingu. Ray tracing będzie obecny w obu konsolach, ponieważ, y, tylko wtedy Sony będzie miało jakiegoś rodzaju, y, jak to się mówi, parity, czyli ten sam level podstawowego wyglądu gry, co sprawi, że deweloperzy będą częściej korzystali z funkcji, na których Sony zależy. Więc teraz przechodzimy sobie na rzeczy związane z konsolami Microsoftu, które dzięki temu, co Microsoft zrobił w ciągu ostatnich kilku dni na Game Awards oraz w wywiadzie, który został udzielony Business Insiderowi, który jest po prostu zasrany reklamami i to jest po prostu coś okropnego. Mam nadzieję, że nie zacznie mi się ciąć obraz. Jeżeli tak, to audio powinno działać nadal. W każdym razie wiemy, że w obu konsolach, zarówno w konsoli Sony, jak i Microsoftu, będzie znajdował się procesor A M D Ryzen dwa, ośmiordzeniowy, szesnastowątkowy, najprawdopodobniej. Oprócz tego będziemy mieli do czynienia z zamontowanym, ze zmontowanym na potrzeby konsol Sony i Microsoftu, e, S O C, czyli System on Chip, czy Silicon on Chip, nie wiem, rozwińcie sobie ten element jak tam chcecie. W każdym razie G P U, które będzie zesca-, scalone razem z C P U, będzie opierało się o R D N A dwa, czyli o Navi. W przypadku Microsoftu dodatkowo będzie to uzupełnione przez G D D R sześć, bardzo szybką pamięć oraz genialne dyski N V M E, które będą, przynajmniej z zapowiedzi Microsoftu, wykorzystywane także jako wirtualna pamięć RAM. W przypadku Sony wiemy, że będzie to stworzony specjalnie na potrzeby, e, koncernu japońskiego dysk S S D, przynajmniej, przynajmniej tak twierdził Mark Cerny. Jest on głównym architektem tej konsoli, więc zakładam, że wie, co mówi. I tyle wiemy na pewno. Co więcej, przechodzimy sobie teraz dalej i zobaczymy, co się dzieje z moim komputerem. Nadal działa, niesamowite. Nazwa Xboxa to tak naprawdę Xbox, nie Xbox Series X. Microsoft chce uprościć, Microsoft chce uprościć, zauważyłem, że spadła mi strasznie animacja, więc mam nadzieję, że uda mi się to wyłączyć, ale nie uda się. Więc Microsoft chce masakrycznie uprościć nazewnictwo swoich konsol. Tak jak wszyscy mówią na konsolę PlayStation po prostu PlayStation tylko z numerkiem, tak będziemy mówić na konsolę Xbox po prostu Xbox. Te dodatkowe człony, które znajdują się w nazwie konsoli, są to po prostu określenia modelu. Tak jak mamy Tesla Model X, Model S, Model trzy i okej, Cybertruck jest nadal Teslą, ale mamy po prostu nazewnictwo określające produkt oraz model. I Series X jest tak naprawdę modelem i w wywiadzie, który został udzielony, w wywiadzie, który został udzielony przez, e, przedstawiciela Microsoftu Business Insiderowi, mamy informację, że konsola nazywa się po prostu Xbox. I bardzo fajnie, nie wiem czy tutaj, tak, dokładnie tutaj znajduje się ta analiza całego, wiecie, wizualizacji tego, co oznaczają pewne elementy w przedstawieniu nazw produktowych, więc mamy, że nowy Xbox będzie to model seria X, tak? Więc myślę, że też dlatego Microsoft zdecydował się na taki kształt swojej konsoli, ponieważ w takim kształcie bardzo łatwo wymienić po prostu środek. Wszyscy będą mieli podobnie wyglądającą konsolę z różnymi bebechami. Jest to Bardzo sprytne podejście. Nawet tutaj w tym wywiadzie bardzo widać tego typu podejście, czyli związane ze stworzeniem rodziny gier Xbox, proszę, rodziny gier, <laughs> wybaczcie, rodziny konsol Xbox, która będzie miała różne modele. I tak naprawdę w przejściu do następnej generacji nasze konsole będą nazywały się po prostu Xbox. Na Game Awards y, przywołaliśmy je do życia poprzez przedstawienie modelu Xbox Series X. Y, ale sama nazwa konsoli to po prostu Xbox. Dokładnie. Więc y, pod, zbliżając się do tego, co fani widzieli w poprzednich generacjach, sama nazwa Xbox Series X pozostawia miejsce dla nowych czy następnych konsol, które pojawią się w przyszłości. Sama nazwa Seria X oznacza, że te literki na końcu będą mogły się zmieniać i będziemy mogli mieć Tesla Model S, Model trzy czy Model X. Mam nadzieję, że to jest całkiem zrozumiałe i tu właśnie jest ten element, który wydaje mi się, że może wpłynąć na decyzję Sony odnośnie sposobu, w jaki będzie wydawana konsola PlayStation pięć i jak szybko zobaczymy jej tańszy lub droższy model. Powód jest bardzo prosty. W momencie, kiedy Microsoft wydaje konsolę, która jest tania, a należy do następnej generacji, jest reklamowana jako następna generacja, większość graczy, czy raczej osób, które będą chciały w przyszłym roku, w tym okresie właśnie, kupić swoim pociechom konsolę, będą patrzyli na dwa czynniki. Po pierwsze cenę, po drugie to, co mówi im sprzedawca. I w tym momencie, zwłaszcza w Stanach i w przypadku bardzo agresywnego marketingu, Xbox może być tą konsolą, która będzie kupowana, ponieważ jest tania i ponieważ jest mocna. A Sony znajdzie się z jednym produktem między tymi dwoma, że tak powiem, między młotem i kowadłem, powiedzmy. Więc z, z jednej strony, gdyby Microsoft wydał tylko jedną konsolę, tak jak zrobił to w tej generacji, czyli swojego Xbox One'a z Kinectem, który był sto dolarów droższy od Sony, od Sony czwórki, która była nie dość, że mocniejsza, to jeszcze tańsza, to w tym momencie Microsoft jest na przegranej pozycji. Ale jeżeli sytuacja będzie odwrotna, Microsoft wystartuje z dwoma konsolami lub bardzo szybko wypuści słabszy model tego osławionego Lockharta, Sony może być w bardzo ciężkiej pozycji z jedną tylko konsolą, ponieważ o ile sam konsument według mnie nie lubi być rzucony w miejsce, gdzie ma do wyboru trzy lub cztery wersje konsoli, tak jak w pewnym momencie Microsoft miał standardowego Xbox One'a, później Xbox One S-a, Xbox One X-a i później jeszcze Xbox One S A D Edition. Więc w pewnym momencie na rynku istniały cztery konsole marki Microsoft, co było na pewno mega mylące dla wielu ludzi nieobeznanych w branży, tak jak, no może nie ja, ale wy, wszyscy fani gier i konsol. Więc Sony właśnie dlatego może stworzyć tańszą wersję konsoli, która będzie różniła się od tej silniejszej przede wszystkim dyskiem. To jest najprostsze, co Sony może zrobić. Myślę, że Sony nie będzie bawiło się w różnicę mocy obliczeniowej, stworzenie zupełnie dodatkowych, nie wiem, wersji procesorów. Najprościej zaoszczędzić na rozmiarze dysku i to można zrobić w miarę szybko, reagując na to, co robi konkurencja. A dlaczego jeszcze uważam, że tego typu podejście może się pojawić po stronie Sony? Ponieważ dla obu firm te chipy i to wszystko produkuje A M D. I mimo że na pewno A M D jest związane umowami, które nakazują im nieprzekazywanie informacji i absolutną tajemnicę handlową związaną z tymi dwoma projektami, to nie zmienia to faktu, że w tych konsolach, y, będzie się znajdował praktycznie ten sam sprzęt. Jestem przekonany, że różnica mocy między konsolami PlayStation cztery i, przepraszam, P S-, PlayStation pięć i Xbox Series X będzie wynosiła nie więcej niż dziesięć do piętnastu procent. I tak naprawdę, zresztą mówiliśmy o tym na ostatnim DropIN Podcaście, zmieni się to w mniej agresywne używanie dynamicznej rozdzielczości w przypadku na przykład konsoli Microsoftu, jeżeli będzie silniejsza, lub Sony. Nie będzie tutaj takiej diametralnej l-, różnicy jak między Xbox One X-em a Xbox One S-em, gdzie jeden ma jeden przecinek trzydzieści teraflopa czy jeden przecinek czterdzieści teraflopa, a drugi ma sześć teraflopów. I nadal na tych dwóch konsolach działają w zasadzie te same gry, tylko odpowiednio skalowane. Więc mimo że nie ma oficjalnego przepływu informacji, to A M D, pracując dla dwóch firm, będzie chciało również ciąć koszty dla siebie, przynajmniej według mnie, jako firma, korporacja, która jest nastawiona na kasę, będzie próbowała ciąć koszty, podpowiadając pewne rzeczy obu firmom i wykorzystując jak najwięcej tylko może z wspólnej architektury, którą tworzy dla konsol, i dodając tylko drobne, malutkie rzeczy, które są specyficzne dla każdego z kontrahentów, nazwijmy to. I oprócz tego są też nieoficjalne przepływy informacji, e, które mogą dawać obu firmom różnego rodzaju niejasne, ogólne informacje na temat tego, co robi konkurencja. Każdy, kto miał możliwość zajrzenia poza tą kotarę, która oddziela normalnego konsumenta od branży, doskonale wie, że tamta część świata działa w zasadzie tak samo jak nasza, więc ludzie rozmawiają, ludzie, e, śmieją się, opowiadają sobie żarty przy piwie i te informacje zmieniają, że tak powiem, e, uszy bardzo, bardzo często. I stąd bierze-, biorą się właśnie przecieki, które czasem się sprawdzają. Nie będę szcz-, szczególnie tego przeciągał. Jestem ciekaw waszej opinii na temat tego przecieku, na temat całej tej, e, zadymy związanej z Xboxem, z One Series X. Troszkę to nadal jest mylące, ale wszystko się wyjaśni. To są po prostu Xboxy, które będą pewnie silniejsze i słabsze. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. W chwili obecnej jestem na końcowym etapie kończenia recenzji Outer Worlds. Gdzieś tam mi migło, dosłownie kilkanaście minut temu, że pojawił się nowy trailer, trailer jakiejś gry na PlayStation pięć, pewnie multiplatforma, więc zachęcam Was do poszperania w sieci. Gdybyśmy się nie widzieli zbyt szybko, a zaraz będzie przede wszystkim premiera Wiedźmina i yy, Wigilia Bożego Narodzenia, tak to się nazywa. Więc życzę Wam wesołych świąt. Wpadnijcie do nas na Discord, zajrzyjcie do, do działu geekgamer kropka p l, na naszą malutką stronę, gdzie pomagamy różnym niezależnym twórcom, żeby znaleźli widzów, słuchaczy dla swoich podcastów lub swoich kanałów. Zachęcam Was do odwiedzenia właśnie tych twórców poprzez odwiedzenie Discorda lub wejście na geekgamer kropka p l. Z mojej strony to już wszystko. Idę chyba obejrzeć sobie ten trailer i może w coś zagrać. Trzymajcie się, cześć.